Yo, siemanko, jestem mateosz Games. Tak, jestem zrobił. Widzicie mi oczywiście tam na dole. Nie zapomnijcie dzwoneczek, łapeczkę w górę. I kochani, oczywiście zapraszam na mutanty, bo właśnie będę nagrywał. To właśnie robię wstęp na film. I kochani, oczywiście wpadajcie na link, wejdźcie link w opisie, lista na kanał. Podajcie, lajkujcie, subskrybujcie. Fajne filmy jestem. Oczywiście zapraszam na mój kanał. Lajkujcie, subskrybujcie, jak to będzie na moim kanale. I tak dalej. Będziemy oczywiście robić. Dzisiaj właśnie nagrywam mutant, teraz właśnie biorę się za to, no i nagrywam mutanty. I widzimy się na filmie na mutantach. A mutanty będą trwały sporo, no trochę sporo, bo tam trochę jest do robienia, więc widzimy się na mutantach. Więc oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybowania kanału, zostawcie łapeczkę w górę, 10 łapeczek w górę, kolejny film się pojawia. Trzymajcie się, cześć. I widzimy się na mutantach. Siemanko, jestem Mateosz Games. Tak, już sobie tam na dole, nie zapomnijcie łapce w górze. Dzisiaj łapeczkę w górę, w górę i kolejny się pojawi oczywiście na kanale. No i nie przechodzimy, bo to oczywiście na odcinek. I dzisiaj sobie gramy oczywiście mutanty. Dwa. Tak, chwilę, musimy dokończyć te mutanty, bo dużo roboty do kończenia. Przy nich tych mutanty, bo dużo mutantów jest. Mutanty oczywiście musimy oczywiście przejść to, bo chcę oczywiście ten film puścić. Żebyście mieli oczywiście na... A, musimy oczywiście niedługo, bo niedługo będą wakacje i tam będą oczywiście też filmy nagrywane. Ale takie, że będą oczywiście nagrywać. Będziemy sobie oczywiście to nagrywali i grali. Tak będziecie oczywiście widzieć. O, nie to. Więc lecimy. Tak jak powiem teraz tak. Informacja do was, że filmy. Ja będę oczywiście tam będziecie wszystko mieli, ja piszę wszystko co kiedy. Będą się filmy pojawiać i live'y też. Bo live'ami to tak jeszcze myślę. Tylko jakby się tak z tymi live'ami zrobić, to zrobimy się, ale tam. To przecież pomyślę z live'ami, to się zrobi. I to właśnie niedługo będę musiał mieć na live'a, bo chcę kolegi. Oczywiście też wszedłem na kanał Jestana. Taki nie sobie prawie film robi. I on to jakąś nutę ja chyba mam robić, tak? Tak, już to było. A tam nie wiem, jakaś też piosenka, ale coś nie tam. I ten, koniec oczywiście to będzie robić może. Jeśli kupacie w górę, to kolejny film się pojawi na kanale. Kolejny film będzie oczywiście z mutantów albo z broni. Piszcie oczywiście w komentarzach. Co wy na to służycie? Nie wiem, czy chcecie mutanty, czy goni. Albo jakiegoś bogatego różnego.
Zrobię do mojego życia. Jak chcecie, jak tam piszcie komentarze. A to będą właśnie komentarze. Czy kochani, mam też nawet może z, nie wiem, blok chciałem na razie mogę wam też wstawić. To musi być, nie wiem, taki fajny bloczek, to o, wygraliśmy, fajny. No i tak powiedzieć można, że ten, o dobra, sobie wygrałem. Powiem, kochani, do mnie grałem mutanty. No już i tak długo nie gram. Film będzie trwał 20 minut. Więc mogę oczywiście stawić sobie zastępem. Jeszcze to ten. A, to będziecie słyszeli mutanty. Oczywiście, kochani, piszcie mi w komentarzach, co wy na tym sądzicie o tych mutantach. Bo chcę jeszcze zrobić fajną grę na was, wyciągnąć, a to zostawicie, dajcie łapeczkę w górę. To wtedy się kolejny film pojawi z jednej fajnej gry, którą bardzo uwielbiam. Ja wiem, trzeba będzie dużo popracować, dużo zrobić, dużo można nagrałem dużo filmów. Na zapas, akurat będę miał tam wakacje też, będą. Spokojnie będą blogi. Z jednym dniu, ale będą. Więc spokojnie. I filmy będą co dzień. Tak, ja tam napiszę wam, których tam będą godziny. Jeśli to nie nudzili, nie? Tam w sobotę będą gdzieś późno. A ja to napiszę wszystko, będziecie mieli w opisie. Pod filmem dzisiejszym. Więc spokojnie. Ja wam to wszystko podam, żebyście mieli ten link. Napisz komentarz w opisie, tam będziecie mieli, są oczywiście opis i ten, będziecie mieli, kiedy są, o której godzinie są filmy, które live'y. Ja napiszę filmy, którego dnia będą. <clears throat> Żeby się naszykować na kiedyś. Uj. Muszę wziąć sobie edit. Bo nie mam hajsu. To jest problem, że mogę teraz to. Dobra, a czy to pierwszy? Czy sobie ten. Dobra. Przebiegło. Dobra. Fajnie, powiem wam, że mutanty długo nie grałem. No, muszę sobie zrobić mutację. Bo to nie robię. Co tu mamy z nowości? O, złożę sobie to sobie. Dobra, lecimy dalej.
To później, bo chcę na razie to zagrać. Oczywiście tam przejdziemy sobie później na tryb oczywiście jeden, zagramy sobie na kończymy. A tu możecie zobaczyć grę, to powiem, to się powi. To oczywiście nagram. Dobra, to już to zginie się pięknie i zielenie. No, trzy razy, dwa razy nie puścił to trujące. Dobra, masz. Tak, kochani, powiem oczywiście zapraszam się na kanał, mówi Nissana. Bo Nissan tam coś robi telewizję, on robi 24 godziny. I nie wiem właśnie, kiedy on tam będzie robił. Więc wpadajcie oczywiście na jego kanał, bo o, ktoś tam się oczywiście pojawił. A to w swoim czasie. W swoim czasie. O, wezmę kasa. Wiem sobie przemysł tego swojego łóżka, bo mi trochę. O, bym umarł. Dobra, tu już jeszcze sobie weźmiemy tyle to. Czego on bierze dwa razy ten atak? I tego się polepsza to. No nie, aż mi głodny tam miałem. No, to kochani, ile mi się nagra ten film, to nagra, to nagram, skończymy tą. Już zagramy jeden tryb i oczywiście kończymy, żeby to postawić. No spokojnie dzisiaj sobie postawię, żebyście mieli. O, o. Nie, bo to teraz są przebieg, bo już mam mało życia. Jaj. O nie, trucizny użyłem. Przegram to teraz. Ten. Uff. To trochę się podlepszę. No nie, przegrałem. Dobra, kochani, przejdziemy tutaj i co zrobić? O, to. Tak powiem, kochani, że czekajcie oczywiście na filmy. Bo wiem, że chcecie te filmy. Na kanale były. Ale ten godzinowo będą się pojawiać.
Obserwujcie, czekajcie na film. Codziennie. Nie codziennie, to się około trochę godziny. Dobrze. Idziemy tutaj. O, to znaczy, nie wiedziałem, dobra. Zobaczymy, jak mi pójdzie z nim. To to będę otwierać. Okej. Mam trochę mocniejszego, ale... No to, kochani, zobaczycie, czy w górę, to z tej właśnie będzie taka jedyna seria. O, nie ma polepszenia wielu. Tak, sobie wezmę trochę tych trucizn na niego. Żeby... Lecimy. Oj, a to tak, trucizna? A co to? A, to na ten. Dobra, problem. Oj, mogę to otworzyć. Dobra, tak sobie wziął. Dobra. No to jest mutant, tak, proszę bardzo. Masz teraz. Ale poszło będzie. Dobra, lecimy, lecimy, co będzie tutaj. Będę trzaskać. Jest, no to. Rozwalone. Dobra, jak wam się film spodobał, to następny film pojawi niedługo, ja sobie to dokończę sobie proszę odcineczkiem. Jak wam się film spodobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. I widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć.